Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym drapingu. Dzisiaj mamy dwie zdrapeczki super linie, numer drugi z paczki i numer pierwszy z paczki i też mamy jedną zdrapeczkę szczęśliwe linie. Ale zanim zacznę drapać te zdrapeczki do końca, bo jak już widzicie, już je troszkę nadrapałem, to pochwalę się zdrapeczką, też nie moją niestety, ale Małgosi. Małgosia wysłała mi zdjęcie swojej pięknej, szczęśliwej zdrapeczki super linie, gdzie trafiła, uwaga, uwaga, jak widzieliście, trafiła Małgosia 75 zł, czyli czwarty stopień wygranej. Ja ostatnio miałem, jak widzieliście, piąty stopień wygranej, 30 zł. No może uda mi się dzisiaj te pięterko wyżej wskoczyć, zobaczymy. A jak nie, to trudno, ale trzymajcie kciuki, żeby udało mi się tam troszkę zbliżyć albo przeskoczyć o 7,5 stówki, żeby było. To byłoby pięknie. Ale <laughs> wiadomo, ciężka sprawa, żeby trafić trzeci stopień, tak? Dobrze mówię? Tak, trzeci stopień wygranej. No zobaczymy, może, kto to wie. Ja, Małgosiu, Ci oczywiście dziękuję za to, że mi pozwoliłaś te zdjęcie tutaj Twojej zdrapki udostępnić i się tą zdrapką pochwalić. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. No i dobra, przejdziemy do drapanka moich zdrapek. Zaczniemy sobie od szczęśliwych linii najpierw, a później zdrapiemy sobie oczywiście super linię. No dobra, drapiemy. Sprawdźmy, co tutaj się nam ukaże. Mamy pomarańcze. Pomarańcze. Już nam tylko brakują wisienki do linii. Oby tak dalej. Księżyc. Tu nam brakuje tylko już jabłuszko. O, tu jest pomarańcz. Oj, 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 oj. Co myśmy drapali? Księżyc. Ok, nie ma. Wiśnie. I mamy linię. Mamy pierwszą linię. Tada! Super. Czyli kolejny draping, gdzie chwalę się nie moimi zdrapkami. <laughs> Wychodzi mi dobrze. Zaczyna się świetnie. Cytryna. Jedna tylko? Jedna. Dobra. Serduszko nie ma w ogóle. Klucz też nie ma. Słońce było. Mamy tutaj 2, 3. No jeszcze jabłuszko, gdyby było, to byłoby fajnie. Dwie linie by się pojawiły nam od razu. Tęcza. Tęcza, tęcza jest. Tu nam z kolei brakuje tylko truskawka do linii. Biedroneczka.
Jest. A nawet i dwie. Gwiazdki chyba tutaj nie widziałem. Nie. I jeszcze dwa symbole. Kwiatek. Tu nam brakuje do linii słonik i pik. I jeszcze ostatni symbol. A, arbuz, patrzcie. Tak właśnie mi się wydawało, że gdzieś tutaj go widziałem. Ostatni symbol, garnek. Mamy tutaj garnuszek i tutaj, ale on nam premii nie daje. No dobra, kochani, odkrywamy te szczęśliwe linie od razu. Zobaczymy, co my tutaj ugraliśmy. Sprawdźmy, czy jeszcze kontrolne. A, A, A. A, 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 czyli to znaczy, że mamy tutaj 6 zł. Wow! Super, zdrapaczka kosztowała 3. Także 3 zł do przodu. Zaczynamy fajnie. No dobra, kochani, bierzemy sobie super linię i trzymamy kciuki, żeby wyszło nam one tak dobrze jak w ostatnim, poprzednim odcinku lub może troszkę lepiej nawet. To byłoby pięknie, gdybym się zrównał z rekordem Małgosi, czyli tym czwartym poziomem wygranych, 75 zł. No, trzymajcie kciuki, zobaczymy. Mamy tak, słońce. Ciężko będzie na pewno dorównać, ale jakaś tam malutka szansa jest. Słońce, dobra, 2, 3. Podkowa. Podkowa, podkowa. Mamy. Podkowy, ok. Kolejny symbol to motylek i popcorn. Mamy popcorn. Tu nam już brakuje tylko kwiatek, a tutaj serduszko. A tutaj klucz. <laughs> Serduszka nie ma. Poczekajcie. Motylki szukamy i popcorn. Popcorn jest jeszcze tutaj jeden. I teraz motylki. A i tu popcorn jeszcze ominąłem. Standardzik. I teraz to już byłoby chyba na tyle. Jop. Ok, kolejne dwa symbole. Parasol i rower. Mamy rowerek. Tu brakuje nam tylko jeszcze symbol rolek do szczęścia. Rowerek. A parasolki nie ma. Chyba. Kolejne dwa symbole. Lody i klapki. Lody i klapki. Czy będą?
Klapki są, a lodów chyba nie ma. Chyba nie. Kolejne dwa symbole. Kości i słonik. <laughs> Kości. Tu nam brakuje jeszcze tylko arbuzika. Mamy słonika też jednego. No dobra. Rowerek był. I tu mamy jeszcze tylko kwiatek do linii. Dwa symbole. Uwaga, uwaga. Czy uda nam się? Czapeczka. Czapka była, ale nam raczej szczęścia nie daje. Tak. Jedna czapeczka. Nie wiem, czy coś tu ominąłem. O, tu jest dzwonek, który ominąłem. Jeden. Piłki chyba nie było. Krabik też chyba nie był. Kwiatek, rolki, kluczyk. No dobra, kochani, odkrywamy ostatni symbol. Piłeczka. Mamy tutaj jedną, tutaj drugą i tutaj trzecią. I premii brak chyba. Odkryjmy literki kontrolne. Tu już trochę odkryłem niechcąco. Mamy R, A i B. Niestety pustaczek. Ale mamy jeszcze drugą szansę. W tych super liniach może tutaj coś będzie lepiej. Zaczynamy od roweru i kości. Rowerek, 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 kości. O, dobra. Leżak i lody. Tutaj brakuje nam jeszcze do linii klucz. Leżak, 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 leżak nie ma. I lody też nie ma. No, chyba tak. O, tu mamy rower ominięty. I to byłoby chyba na tyle. Kolejne dwa symbole. Sakwa i kwiatek. Kwiatki mamy tutaj pięknie, dwa obok siebie. Sakwa też. O, patrzcie, klucz, klucz, klucz. Gdybyśmy ten klucz trafili, ja cię, to byśmy mieli od razu z bomby trzy linie. Ależ to byłoby piękne. No. Dobra, szukajmy kwiatka i sakwy. Kwiatek, sakwa. Tu nam brakuje czapeczki do linii. Kwiatek. Tu nam brakuje okularki. A tutaj krabik.
No dobra. Tak to wygląda. Kolejne dwa symbole odkrywamy. Wiatrak był i dzwonek też na pewno był. Teraz tak, tutaj wiatraczek, dzwonek i brakują okularki. Tutaj nie ma nic, tu mamy wiatrak. Korona była? Nie, nie tutaj, w tej zdrapce raczej nie było. Tu mamy dwa dzwonki, ale brakuje nam korona i czapka. Wiatraczka, wiatraczku już nie ma. Kluczyk, krabik, dobra. Kolejne dwa symbole. Słonik i biedronka. Niestety tylko biedroneczka jedna się znalazła. I dwa ostatnie symbole. Trzymajcie kciuki. Uwaga, uwaga. Klapki najpierw były. Mamy tutaj klapeczki, ale nie mamy okularów oczywiście. Klapeczki. Rowerek przegapiony. No dobra. I ostatni symbol. Uwaga, uwaga. Korona. I korona gdzieś tu była. Jest jedna tutaj. Jedna tutaj, która daje nam linię. Tada! Ostatni symbol, słuchajcie, daje nam linię, ale szczęście, ale fart. Tu mamy jeszcze jedną koronę. I teraz tak, sprawdźmy na pewno, czy się gdzieś nie pogubiliśmy. Okulary, kluczyk nie ma, okulary, czapka też nie ma. Tego nie ma, nie ma, nie ma. No dobra. Krabik. Ten krab mi coś tak gryzie cały czas. Czy nie było krabika przypadkiem? Nie, nie było. No dobra, mamy jedną linię na szczęście, także odkrywamy. Uwaga, uwaga, czy to będzie 750 zł? <laughs> Marzyć dobra rzecz. Odkrywamy. Nie, mamy 15, ale to i tak, i tak jest mega wynik. Także mamy dzisiaj też plusik. W kolejnym drapingu mamy plusik. Malutki, ale jest. Mamy dzisiaj łącznie 21 zł. Na wydane 13. Tada! Super! No i tak można drapać. Coś pięknego. No dobra, kochani. Tutaj pustaczek oczywiście jeszcze szybciutko wam pokażę. Tu mamy tą 15. No nie jest to taki wynik jak u Małgosi, ale też fajny, też cieszy, nie powiem, że nie. To jest trzeci stopień od dołu. Tu mamy szósteczkę. Fajowo. No i tak można drapać. Kochani, jeżeli chcielibyście się pochwalić waszymi zdrapkami, a nie prowadzicie kanału tak jak na przykład ja, śmiało mi wysyłajcie na maila. Ja już wam dzisiaj dziękuję. Czekam na wasze komentarze. No i zapraszam na kolejne filmy, kolejne drapingi. Trzymajcie się. Hej, pa pa.